Dziś mija 34. rocznica wydarzeń, które zmieniły bieg historii Polski. 8 lipca 1980 roku na informację o drastycznych podwyżkach cen żywności w zakładowym bufecie pracownicy WSK przerwali swoją pracę. Na wieść o wydarzeniach w Świdniku protesty rozlały się na całą Lubelszczyznę i objęły około 150 zakładów pracy.
Nikt nie przypuszczał nawet, że to właśnie tu w Świdniku rozpocznie się jedno z najważniejszych wydarzeń w najnowszej historii Polski. Bo to właśnie zryw robotników WSK Świdnik zapoczątkował lawinę, która zmiotła poprzedni system. Dzisiejsza rocznica tamtych lipcowych wydarzeń jest wspólnym świętem wszystkich pracowników PZL Świdnik. Jednak wartość takich historycznych wydarzeń mierzy się nie inaczej niż ilością osób pamiętających o nich i zgromadzonych podczas obchodzonych uroczystości.
Aby uczcić wydarzenia sprzed lat, pod pomnikiem NSZZ Solidarność na terenie PZL Świdnik zebrali się uczestnicy lipcowych wydarzeń, a także przedstawiciele władz miasta, powiatu oraz związków zawodowych. Kwiaty złożyły również władze przedsiębiorstwa oraz Krzysztof Michałkiewicz, poseł na Sejm. Zwieńczeniem uroczystości była pamiątkowa fotografia gości oraz pracowników zakładu.